Zmierzymy prędkość policji, ile jedzie. Będziemy jechać równo za nimi. 40 na godzinę. No to prawidłowo, dzisiaj będzie bez mandatu.
Kiedy patrzę na drogę, kiedy jadę na motorze, też gdy jadę samochodem, to myślę, pomóż Boże, czasem myślę, jak tak mogę, ale mam jedną prośbę.
Siemanko, siemanko, witam wszystkich w motovlogu. Witam wszystkich, pozdrawiam całą motocyklową rodzinę. Kurczę, zobaczcie, jest bardzo ślisko. Jest takie, kurczę... Zawsze nogą sobie sprawdzam. Wystawiam sobie nogę i szoruję po ziemi. Jest takie... Trochę popadało i takie delikatnie błotko się zrobiło, także ostrożnie będę jechać. Ostrożnie będę jechać. No i jeszcze na dodatek te liście, nie? 16 październik. 16 październik, tutaj zawsze jest dużo w tym miejscu liści. Także hamowanie na takim liściu może się zakończyć niemiło. Ja to myślę, że takie gwiazdy tańczą na lodzie może być wtedy. Jakbyśmy zahamowali właśnie na lodzie. Będziemy... Koło zablokuje się, ale popłyniemy dalej w siną dal. 6 dni nie jeździłem na motocyklu. Cud, że odpalił. Nie no. Raczej nie mam problemu z nim takich, że nie odpali po jakimś czasie. Ale 6 dni nie jeździłem. I to jest coś w stylu, coś takiego, jakby alkoholik 6 dni nie pił alkoholu. Że tak się już czułem źle. No, a wsiadłem to po prostu, o, po prostu raj. Raj. Chciałbym w tym motovlogu o różnych głupotach pogadać, zresztą nawet o wszystkim, co się dzieje wokół, jak jadę na motocyklu. O, może o policji? O tuningowcach? Nie wiem, to wyjdzie w praniu. O, o dużym Fiacie na lawecie? Duży Fiat zawsze marzyłem. Takiego klasyka mieć. Piękny samochód, kwadratowe kształty. Zmierzymy prędkość policji, ile jedzie. Będziemy jechać równo za nimi. 40 na godzinę. 40 na godzinę. No to prawidłowo, dzisiaj będzie bez mandatu. O, skręcają. Na razie. Tu też jest ślisko. Jadę do Mikołowa. Siema. Dzisiaj tak sobie na luzie nagrywam. Zawsze rozglądajcie się na przejeździe kolejowym. Nawet jak jest niestrzeżony, nawet jak jest strzeżony i są szlabany otwarte, rozglądajcie się. Bo ten, co tam pilnuje, może przyspać, może zapić. Różnie to może być.
No, teraz patrzcie, jak się filtruje motocyklem. Tak się jeździ motocyklem po mieście. I wskakujemy za kogoś. Ale kiedyś miałem taką kolizję nieciekawą. Właśnie może przez tę moją taką filtrację. Przez takie jeżdżenie między samochodami. To jest bardzo podobna sytuacja do tej, bo po prostu ruszałem, znaczy jechałem, myślałem, że stanę pierwszy na światłach, że było czerwone, nie zdążyłem, było zielone, jechałem między samochodami i zamiast jechać ciągle między samochodami, no to postanowiłem wskoczyć na dupę po prostu jakiemuś samochodowi, nie? Wskoczyłem za niego, zamiast jechać bezpiecznie między samochodami, to wskoczyłem za niego. No i co się okazało, za dużo z przodu nie widziałem, bo skupiałem się na tym tylko samochodzie, który jest przede mną. A z przodu ktoś zaczął, tam kilka samochodów przed tym samochodem, ale zagmatwałem. Tam no z przodu kilka samochodów przede mną. Jakaś taka sytuacja wynikła, że ktoś tam nagle zmienił pas, że no po prostu zmusił innych do gwałtownego hamowania. No i także ten samochód przede mną zahamował. No a motocyklem już nie zdążyłem. No bo siedziałem na zderzaku, nie? Przez to, że mówię wam, czasem jest naprawdę bezpiecznie jechać cały czas między tymi samochodami, bo tak naprawdę możecie wtedy nie trzeba, znaczy wtedy jest większa szansa, że ominiemy ten samochód. Nie musimy koniecznie wyhamować, bo mamy lukę, możemy się przebić, nie? Taka anegdotka. Taka anegdotka. Tu jest mało miejsca, ale czasem tutaj też wyprzedzam. Niektórzy się bulwersują. O, jedzie jakiś motorzysta. <laughs> 125 300. Motorzysta A1 żysta. No, to. Nie, tutaj postoję. Tutaj postoję. Także na razie postoję. Widzimy się, jak się trochę zluźni na tej drodze. A z tego względu, że jest ślisko po prostu też. Po co mam jechać? Patrzcie, tutaj też, że jest mokro. Są te białe linie wszędzie namazane i patrzcie, ile tych liści przyklejone, te liście. Mówię wam, tak, te liście to jak lodowisko. No to na to trzeba uważać, jak się jeździ jesienią. Ble. Kurde, ktoś, kto wymyślił rondo, powinien po prostu jakiegoś Nobla dostać. Po prostu Nobla. Jak ludzie potrafią płynnie jeździć, płynnie włączać się na skrzyżowanie, to rondo ratuje, kurczę, miasto z korków. Wcześniej sygnalizować to skręcanie i będzie po prostu pięknie, elegancko.
A ja przepuszczę. Widziałem. Z daleka. Właśnie, na dzieci jestem szczególnie uczulony, że jak gdzieś tam idzie właśnie matka z wózkiem, to kurde, nie zatrzymać się, to po prostu jest zbrodnia świata. Zbrodnia świata. Tutaj odbierzemy pole position przed pandą. W sumie to może nawet pani zrobiła miejsce, albo nie wiem. Nie wiem. A może nie? To jest komisariat policji po prawej stronie. Jerzy Polaczek. Powiem, tak mnie wkurzają zawsze te wybory. Wkurza mnie, że te ryje wszędzie pokazują, te billboardy, wszystko. A my tych ludzi nawet nie znamy. Wydają kupę kasy na te zasrane reklamy, wszędzie to rozwieszają, śmiecą. Ulotki wszędzie, na każdym kroku. Spamerzy w internecie. Nie martwcie się, jeszcze będzie ciepło, jeszcze pośmigacie. O kurde. Co tam się dzieje? Dzisiaj coś, kurczę, słabo idzie mi ta jazda. Ktoś tam jedzie samochodem 30 na godzinę, z tego co widzę. A policaje chyba tutaj stoją. Bo widzę kogoś w kamizelce. Widzicie, motocyklem jest to jest fajne, że patrzcie, jak kurde tutaj cyk, tutaj cyk. Wszystko widzę, 20 samochodów do przodu, widzę, co się dzieje. A to ważne, żeby patrzeć tam dalej, nie? Nie patrzeć na ten samochód przed nami, tylko tam kilka samochodów przed nim, żeby na przykład przygotować się do hamowania. Ja widzę, że już tam światła stop się zaświecają u innych. Także nawet jeszcze ten nie zdąży zahamować, bo on nie widzi, ale ja już wiem, co się szykuje. Ja już sobie delikatnie hamuję. Jesień, czas depresji motocyklowych. Depresji motocyklowych, zima, to już w ogóle murowana depresja motocyklowa. Ale przeżyjemy, nie martwcie się. Będę robić live'y. Będziemy gadać na live'ach. Będziemy planować przyszły sezon, o. Będziemy myśleć o samych dobrych rzeczach, które będą w przyszłym sezonie. O ile już zrobiłem kilometrów w tym sezonie?
12 plus 5, 17 300. Można? Można. Jeszcze trochę? Myślę, że się uda i pobiję swój rekord. Bo mój rekord to 18 tysięcy na jednym motocyklu. To w zeszłym sezonie. Nie liczę do tego jeszcze jazdę na Jawie, ile tam kilometrów się zrobiło, ale na samej XJ zrobiłem 18 tysięcy kilometrów. A tutaj już 17 300. Na takim niby sportowym motocyklu. No tutaj bardzo boję się pochylać, jak jest tak mokro. Wylane tą smołą te łączenia. A tu w miarę sucho jest, bo już... O! W miarę sucho, bo ruchliwa droga tutaj jest. O, taka ciekawostka. Kierownica shimuje mi tylko jak mam kufer założony. Jak mam tankbag i załadowany na full, mogę jechać 120, puścić nic. Jak jest kufer, to mi shimuje. To jest taka ciekawostka. No wiecie, aerodynamika, powietrze się tam odbija i turbulencje się zaczynają. Nie, to jeszcze nie jest jesień. Jakby była jesień, to tutaj jest złoto. Tutaj jest złoto. Tutaj zawsze te drzewka pięknie wyglądają. Tak na złoto. Jeszcze będą ciepłe dni. Siabadabada. Macie coś takiego, że patrzycie się na rejestrację samochodów na drodze jadących przed wami? Że zawsze patrzycie się na tę rejestrację? To ja zawsze się patrzę. Patrzę, to jeszcze patrzę na rejestrację, to jeszcze później jak na przykład wyprzedzam, patrzę, kto prowadzi. Tylko po co, nie? Panie, zrób mi miejsce, dzięki bardzo. Patrzcie, no tak się powinno właśnie skręcać. Dojechać do osi, elegancko. Elegancko i pięknie. Tutaj kolega poczekał w busiku, dzięki, dzięki. Widział, że motocykl jedzie, także nie wyjeżdżał. Fajnie. Za busikami nie lubię jechać. Ograniczają widoczność. O, po 6 dniach abstynencji. To jest to. O, chyba kolega robi miejsce, ale nie, ja nie skorzystam. Bo i tak tamtego busika nie będę wyprzedzać. To bez sensu. Widzę w tym sezonie naprawdę ludzie patrzą. Coraz lepiej jeżdżą po tych drogach.
Są uprzejmi. Bardzo dużo uprzejmych kierowców spotykam, którzy przepuszczają pieszych. No, tam już raczej nie przyjadę i nawet nie próbuję tam jechać. No tu się wcisnę. Z ciężarówkami. Ale ten się zbiera, to go z prawej łykniemy. Chyba że zmieni na prawy pas, to może lepiej nie. Ale patrzcie, jak się zbiera. No, zmienił. Pusty jedzie. Przecież tam kilkaset koni jest, także nie ma lipy. Nie ma lipy. 4,22, kurde, 9,5. Elegancko. Pamiętam, jak w zeszłym roku wszyscy się jarali. 4,30 benzyna, wow! Nawet za 4 zł gdzieś można było kupić na jakiś tam 1, 2, 3 albo siuśki LPG, ruski gaz station. <laughs> Uuu, policyjne taśmy. Policyjne taśmy w Mikołowie. Jest jakaś akcja. Śmieszne ronda mają w Mikołowie w ogóle. O. Tutaj w ogóle jak ktoś używa kierunkowskazów, to jest po prostu jakiś cud. Dobra, może się jeszcze zobaczymy, jak będę wracać z Mikołowa, jak będzie już ciemno. A na razie się z wami kończę. Jakby mnie nie było już, jak będzie ciemno, no to śpię. To na razie. Na razie, cześć.